Witam Was serdecznie na moim kanale. To jest już drugi odcinek z Heroesów trzecich. Kontynuujemy sobie naszą grę. I ogólnie nie zrobiłem kilku rzeczy, które powinienem zrobić wcześniej. Takich jak rozdzielenie sobie armii. To jest bardzo użyteczne i tutaj to powinienem zrobić zdecydowanie wcześniej, ale kompletnie o tym zapomniałem. To jest fajna opcja. Dobra. W tym zamku nic nie mogliśmy zrobić sobie. Więc pójdziemy dalej chyba farmić surowce. Aha, tutaj miałem podejść, tak? Dobra, zaatakuję sobie tego najpierw. Czekają w płochu. Nie, nie będę tego robić. Nie potrzebuję aż tak expa na tej postaci. Dobra, mamy to zrobione. Podejdziemy sobie do tamtego. Czy jest coś, co bardzo byśmy chcieli robić? Idziemy sobie do góry. Pozwiedzać. Skoro mamy już trochę armii. Tutaj, a tak, nie, tu też nic nie możemy. No to zrobimy sobie postać. Nie możemy wyrekrutować. I do postaci pójdziemy do góry. Fajnie było zrobić 8 postaci, ale nie wiem, czy ma to aż taki sens. Okej. Tutaj sobie coś budujemy i skoro mam aż tyle tych chochlików, od razu z bomby powinienem ulepszyć sobie urodzisko i tego nie zrobiłem. I to jest ogromny błąd. Ogromny błąd. No ale cóż, mam nadzieję, że to nie zmieni aż tak wiele. Tak jest. Dobra, super. Może to pójdziemy. Dobra, wiem, później. Podkrywajmy sobie, żeby widzieć cokolwiek, bo jesteśmy na razie w czarnym tyłku. Nic nie widać. Mamy Kapitol. W przypadku tego pałacu potrzebujemy przedsionka piekieł. Zrobimy to. Mamy no, wszystkie jednostki oprócz diabłów już. Dlatego sobie zrobimy diabeł jak najszybciej. Nie mam drewna za dużo. Potrzebuję szybko skołować drewno.
Gdzie bym mógł je znaleźć? Tutaj. O, okej. To lecimy sobie szybko tu. Żeby pokonać tych. Żeby się nie wywalić tylko na głupi łeb. Grupa. Oni są silni. Oni są bardzo tanki. Nie wolno lekceważyć. O, tu jest też drewno. Spoko. Teraz sobie możemy ich złączyć i przygarnąć tych. Oni też są w miarę silni. Są tanki, mają dużo życia. A nawet czasem lepiej mieć więcej życia niż obrażeń. No, spróbujmy. Czekamy, czekamy, pałkujemy. No, możemy sobie tutaj podejść. Jakoś bardzo nie zależy nam na nim. One odejdą. Ile ich mam jednego? Nie wiem, czy chcę coś zrobić z nim. Możemy podejść. Tutaj czekamy. Okej. Nie padli. Jeszcze nie padli. Nie ma sensu uderzyć jednego. Możemy tymi. Git. Czekamy dalej. One wolno chodzą i z tych chochliki. No mamy morali dosyć mało. Zresztą nie ma. Ale pokonaliśmy ich bez większych strat. Dystansowe. Nie, nie mamy żadnych z tych dystansowych w naszym zamku Inferno. A mądrość jest zawsze fajną opcją. Pieniędzy nam brakuje. Sobie ulepszymy blisko. Czekamy. O, tu wróg. Łapiemy go? Można go złapać. Nie. Zdążę jeszcze podejść tu.
Tych mógłbym wywalić. Dobra, nie chcę ryzykować. Chociaż. Dobra, jolo. Tych wywalamy. Jest taki myk, że trzeba zrobić tak. Dobra, i mamy to. Starczyło nam ruchu na szczęście. On sobie ucieknie. Ale to bez różnicy dla nas raczej. Trzeba łuczników tam polecić. No chochliki znowu, ja nie wiem, co się dzieje. Masakra. Kurde. No nie poszła to walka tak dobrze, jakbym chciał. Nie powiem. Ale mamy to. Bez strat. Praktycznie. To jest nie ma atak jeden, przyda się. Dobra. Lecimy. Góra. To postacią zależy mi tylko i wyłącznie na odkryciu terenu. Mam nadzieję, że sobie damy radę. Tak. Okej. Stawiamy łuczników. Kurde. No dobra, jolo. Właśnie tych jedynek można używać do zostawiania tych łuczników i to jest spoko. Raczej nie chcemy używać do walki. Dobra. Mamy to. Jeszcze nie teraz, ale teraz. Ok. Super. Mamy drewno, którego potrzebowaliśmy. Już mamy bardzo dużo w sumie. Sobie podejdziemy tutaj. Pytanie, czy chcemy bić ich.
Podejdę do miasta, po prostu. Czego nie mamy? Rtęci. No lipka jest. Możemy zrobić też tak. Oj nie wiem. Nie wiem, czy to jest dobre to, co robię. No zaryzykowaliśmy. Mam kopalnię rtęci w ogóle jakąś? Gdzieś to się tu sprawdzało. Tu? Tak. Nie mam. <laughs> No to nie jest to dobrze. Dobra, nieważne. Możemy tak, może... A nie możemy rekrutować. On podejdzie to. Ale czy nas to obchodzi? Chyba nie. Chyba to nas też aż tak bardzo nie obchodzi. Nie ma rtęci nigdzie, no. Może gdzieś przegapiłem. Tu. Wow. Lecimy po to. Go for it. Drewienko. Nie, nie chcemy. Ale możemy to zebrać. Co tu mamy? Dobra, zwiedzamy sobie dalej. Lecimy tu. Potrzebuję dużo rtęci, więc na razie nie masz szans na to. No to też. Kurde. No ale mamy przynajmniej diabły. Dobra. Pieniędzy też nie mamy. Ojejku. Przejął mi to. A my tu murów nie mamy, zapomniałem. Ale chyba i tak aż tak bardzo nas to nie boli. O kurde. Dobra, on nam atakuje balistę. Okej, już nie. <laughs> No to super. Ojej, oj.
Dobra, jest pierwszy dzień akurat. To jest niesamowite. Niesamowite. W pierwszym dniu sobie może rekrutować jednostki. Sobie nic nie zrobi, to tu wejdę, ale wydaje mi się, że sobie wyrekrutuję teraz. Ale mamy rtęć. 3 idealnie. Ale nie mamy pieniędzy. Więc nie idealnie. No, a tu... Ma postać? Nie widać. Nie ma. To wygraliśmy. Szczęście. Sobie rzucimy. Na gościa. Gnole. Damy radę. Dobra. Mamy frajerów. Też nie mam, więc wszystko jest zakupione. A tutaj są tylko ci... Kurde, jakie to dziwne. Dobra, jeszcze sobie zaatakujemy tych. I tu jest już bohater, ale tu mamy najlepszą naszą postać za to. Śmiało możemy tak. Śmiało możemy tak. Jezus. Muszę sobie jakoś morale pozbierać, bo to jest masakra. Ej. Git. Szkoda, że sobie nie możemy jakoś wybrać, czy ona ma zostać, czy lecieć. No to by było chyba za silne wtedy. Ale kozacka muzyka, Boże. No, mamy to. Trochę <laughs> strat było. Ale jakoś bardzo się tym nie przejmujemy. Teraz? Teraz. I 5. No, myślałem, że w sumie więcej. Mistrz mądrość. Dobra. Lecimy do góry.
Dobra. Możemy wracać po armię. I z tą armią pójdziemy do góry. I będziemy mieli dwie silne postacie. Nie ulepszamy nic, bo pieniędzy potrzebujemy. Dobra. Ok. Kończymy turę albo nie. Stajnie. Możemy wejść do stajni, możemy sobie zebrać expa. Sokoli wzrok się przyda. Tego nie zebrałem. Kurde. Dobra. Sanktuarium nie chcemy na razie. Mamy kolejną rtęć. Kamienie. Dobra, już mamy dużą część mapy strasznie odkrytą. To jest fajne. Dobra, lecimy sobie do góry. I mamy armię. Całkiem sporo na tej postaci. Udało nam się wszystko wyrekrutować. Możemy teraz... O, to jest fajna opcja. Też możemy sobie ulepszyć te. Możemy te. Chyba nie. Nie, też nie. Ale możemy chochliki. Tu już je złączymy, bo nie będziemy mieli miejsca. Tak. Tak, tak. Tak, tak i tak. Super. Jestem mega zadowolony. Pytanie, czy chcemy tu poczekać dzień i ulepszyć wrota demonów? I chcemy raczej. Dobra, tutaj odkrywańsko. O nie! Nie chciałem tego zrobić. O nie! Przez przypadek. O mój Boże. Musimy uciekać. Mamy zamek blisko, więc mamy tą postać. A czy chcemy ją jakoś bardzo? Chyba nie. Dobra. Teraz pójdziemy tutaj. A, no gdzie miałem poczekać, okej. Ojej, oj. O, co tu się dzieje?
Algar. Garść. Taktyczny. Dobra, próbujemy. Próbujemy. Atak 0, obrona 2. Powinniśmy wygrać. Rozpocznij bitwę. Wygramy. Już jestem pewien tego. Zanim on tu dojdzie. O kurde. A to nic nie zmienia. Co on zrobił? O fuck. No. No nie poszło to za dobrze. Teraz ten zamek jest w przypale. Dobra, musimy sobie jakoś dać radę. I damy, ale będzie to w następnym odcinku. Dziękuję za oglądanie i zapraszam na następne filmy. Elo!